Pokażę Wam moją torbę, którą noszę do ultralighta. Dosyć jest spora. Pokazywałem Wam wcześniej samą torbę. Teraz pokażę Wam, co jest w środku. Tu mam miareczkę grupową. Z tej strony mam szczypce i długopis. <laughs> Ciekawe, skąd on się tam znalazł. Teraz pokażę Wam resztę. O, proszę bardzo. I mamy tak. Pudełka z AliExpress, pełne przynęt do testowania. Tu jakieś mikrojigi, inne maleństwa. Kolejne pudło. A tutaj główeczki. Kolejne pudełeczko z shinerkami. I jeszcze jedno. O, żeby nie pomieszać. Tutaj luzem przynęty, okulary, gumy do testowania, jakieś wodki, przynęty. Przepraszam, tutaj mamy ołów, wolfram i haczyki. O, za dużo tego wszystkiego. A tu takie pudełko z przynętami, które tam zostały zdjęte z wędki używanymi, można tak powiedzieć, z przynętami używanymi. Tutaj też, jak widzicie, masa przynęt najróżniejszych. No trochę to waży, powiem Wam, że ciężko jest mi to nosić. I ta przegroda, czyli wszystko pozostałe. Haczyki, fluorokarbon, ołów, jakieś tutaj peany, nie peany, rozwieracze, żyłka dwunastka, główki jigowe, przypony i struny do twitchingu. I tyle. Tak wygląda moja torba. Teraz Wy w komentarzach pochwalcie się swoimi, albo zróbcie post i pokażcie swoje, co Wy tam macie w tych torbach, co tam skrywacie. Trzymajcie się, na razie.